Potop to jedna z najbardziej rozpowszechnionych historii mitycznych na świecie. Opowiadano ją sobie przez tysiąclecia na każdym kontynencie. W wielu podaniach o wielkiej powodzi, oprócz ogólnych podobieństw narracyjnych, występują znaczne zbieżności liczbowe. Ich wspólnym źródłem, jak przekonamy się w toku pracy, jest niebiański mechanizm cykli planetarnych. W starożytnym Sumerze sporządzano listy królów rządzących ziemią do czasów Wielkiego Potopu. W najbardziej znanym zestawieniu tego typu, spisanym przez kapłana Berossosa w trzecim wieku przed naszą erą, dziesięciu władców do momentu kataklizmu rządzi łącznie czterysta trzydzieści dwa tysiące lat. Ostatnim władcą na liście jest Ziusiudros, zhellenizowana wersja Ziusiudry, zwanego też Utnapishtim. Był on sumeryjskim budowniczym arki, powszechnie uważanym przez badaczy za bezpośrednią inspirację dla biblijnej postaci Noego. Opierając się na specyfice kalendarza żydowskiego oraz wspominanej liście królów Babilonu, Nestor Asyriologii Juliusz Oppert wykazuje, że mityczne czterysta trzydzieści dwa tysiące lat panowania pierwszych dziesięciu władców Sumeru jest tożsame z biblijnym okresem panowania pierwszych dziesięciu starotestamentowych patriarchów. Od Adama do Noego. Babilońska lista wykazuje też podobieństwa z wedyjskim cyklem o nazwie Mahayuga. Według ksiąg hinduskich wszechświat to świadomość Boga Brahmy. Jeden dzień z jego życia trwa cztery miliony trzysta dwadzieścia tysięcy tak zwanych lat człowieczych. W hinduskich Puranach historię potopu poznajemy z perspektywy Manu, praojca ludzkości. Wisznu, członek hinduistycznej Trójcy Świętej, ostrzega Manu przed zbliżającym się wielkim potopem i nakazuje zbudować arkę, w której ukryje swoją rodzinę, wiele gatunków zwierząt i zalążki roślin. Na końcu kataklizmu arka Manu osadziła się na szczycie gór Malaja. Arka Noego osadziła się z kolei na szczycie gór Ararat. Po zejściu na ląd Noe miał siedemdziesięciu dwóch potomków, z których wywodzą się wszystkie narody świata. Manu jest z kolei opisywany w Wedach jako pierwszy człowiek nowego eonu, który rodzi się co siedemdziesiąt dwa cykle Mahayugi. Jeden cykl Mahayugi w przeliczeniu ze znanych nam już lat człowieczych jest równy dwunastu tysiącom lat bogów. Można to porównać do stu dwudziestu lat, podczas których Noe budował swoją arkę. Uwagę zwracają też wymiary biblijnego okrętu. Co prawda jego proporcje są zbliżone do prawdziwego statku, ale już sumeryjski pierwowzór Arki Noego, Arka Utnapishtima, była sześcianem. Każdy z jej boków mierzył sto dwadzieścia łokci. Jest to miara porównywalna do Nowego Jeruzalem z Apokalipsy świętego Jana, olbrzymiego sześcianu o boku równym dwunastu tysiącom stadiów.
W pierwszej księdze Biblii pojawia się więc opis pierwotnie sześciennej arki, natomiast księga ostatnia roztacza przed nami obietnicę sześciennego królestwa na końcu czasów. Warto zauważyć, że suma wszystkich jednocześnie widocznych boków sumeryjsko-hebrajskiej bryły to tysiąc osiemdziesiąt łokci, a łączna powierzchnia widocznych ścian to czterdzieści trzy tysiące dwieście łokci kwadratowych. Sam sześcian może być odczytywany jako nawiązanie do relacji Jowisza z Saturnem. Przybliżoną orbitę tej pierwszej planety da się bowiem wpisać w taki sześcian, na którym opisze się orbitę drugiej z nich. Zależność ta została zauważona przez Johannesa Keplera w dziele Mysterium Cosmographicum. Czy mogła być znana już w głębokiej starożytności? Motyw sześciennej bryły występuje także w sąsiadującej z Babilonem kulturze irańskiej. W zaratusztranizmie ludzkość zostaje uratowana przed potopem dzięki Jamsidowi, najznakomitszemu władcy pierwszej dynastii panującej na ziemi. Bóg Ahura Mazda każe mu wybudować sześcienną fortecę Wara, w której ma przechowywać wybranych ludzi oraz po jednej parze z każdego gatunku zwierząt i roślin. Potop ten miał być zakończeniem okresu Wielkiej Zimy. Widzimy więc, że co najmniej trzy z wymienionych w tym rozdziale tradycji posługuje się tym samym kodem liczbowym. Kodem, który odnosi nas do cyklu precesji Ziemi.